Cześć i czołem, mister Pig z tej strony. Dzisiaj na warsztat rzucimy sobie demko gry, która się nazywa VELASTER. Czym VELASTER jest? VELASTER jest Souls-like'iem, takim trochę side-scrollowym, w którym idziemy w prawo praktycznie cały czas. Przynajmniej tak mi się wydaje. Może czasami będziemy musieli iść w lewo, <laughs> nie wiem, zobaczymy. Ja jeszcze nie grałem w tę gierkę, gierkę, wiem za to, że no właśnie, bardzo chcę, żebym grał kontrolerem, a nie na klawiaturze, gdyż no jak większość gier, które są no tak jednak um, stworzone do grania na, na kontrolerze, każe nam grać tutaj dwoma rękoma na klawiaturze, co nie jest dla mnie no moim ulubionym sposobem rozgrywki, dlatego tak, przełamałem się i użyłem Xbox kontrolera, żeby zobaczyć, jak tutaj będzie się to układało. Ja nie jestem najlepszy w Souls-like'owe gry, więc spodziewajcie się, że zginę wielokrotnie. Zobaczymy, jak bardzo tutaj głęboko ten Souls-like jest w tym Souls-like'u, czyli jak bardzo będzie gra chciała mnie ubić, nie? <laughs> No tak. Rozpocznijmy nową rozgrywkę. Wy w międzyczasie będziecie mogli się zastanowić, czy chcecie tutaj wspomóc kanał, dając lajczersa, może subskrybować, jeżeli tego nie zrobiliście, albo skomentować, jeżeli macie jakieś uwagi do Velastera. No okej, możemy się ruszać, tak, mamy... Jesteśmy w dziwnym miejscu, z którym wypadliśmy z jakiejś wielkiej kuli pełnej, mm, nie wiem, magmy, czy y, takiego żelaza tutaj. Okej, no możemy zrobić rola. Okej, mamy w lewym górnym rogu staminę, życie i podejrzewam, że manę. Mamy X, Y, prawy guzik. Dobra, możemy lewym sprintować. No to sprintujmy, sprintujmy, tak, czemu nie? Atak X, ok, Y, prawym butonem się bronimy, right button, tak, lewy parry, ojej, czyli będzie trzeba parować. Ja nigdy nie byłem dobry w parowaniu. No mamy skok. Skok wydaje się taki ok. Jak na kolesia zrobionego w pełni z metalu mamy dość lekki ten podskok, taki um, bym powiedział, że um, okej, możemy, możemy trzymać się ściany. Mamy taki lekki podskok, taki troszkę może jakbyśmy na księżycu chodzili, ale kto wie, jesteśmy w jakimś świecie, więc możliwe, że jesteśmy na księżycu. E, możemy tylko specjalnymi atakami atakować upadłych przeciwników. Upadłych, to znaczy takich, którzy się przewrócili, zakładam. Giń! No, zadajemy... Okej. Okay. Specjalny atak, czyli to jest... To jest specjalny atak? Jak się robi specjalny? No, znaczy, dodge jest tak. E, dobra, zróbmy... Ciu, ciu, ciu! To jest jakaś taka forma combo, bym powiedział. Okej, są iframe'y, czyli... E, a przynajmniej nie dostaniemy obrażeń, jak przeskakujemy przez przeciwnika. To dobrze, bo to by było bardzo, bardzo trudne. Możemy użyć przedmiotu... A ja nie chcę używać, ja żyję. O, w prawym rogu się też pokazuje, co dostajemy z danych morderstw na przeciwnika. Dostaliśmy cztery dusze, Mm, expa jakiegoś i złoto. No dobra, to sugeruję, że będziemy tutaj e, levelować w podobny sposób jak w Soulsach. Ok, możemy tutaj pokutę przyjąć. Przy, przyjmijmy pokutę. Czyli podejrzewam, że to jest takie miejsce, w którym się zasejwowuje rzeczy. No dobra, zasejwowaliśmy. I okej, wyjdźmy stąd. Był troszkę lag, powiem, na tym, na tej animacji, co mnie trochę dziwi, okej, to może problemy z performancem. Ja gram na wysokich ustawieniach graficznych, ale mój komputer nie jest zrobiony z ziemniaka, więc podejrzewam, że coś by mogło tutaj być poprawione, ale no grafika, jeżeli o to chodzi, to, to tło jest bardzo fajne, drzewa mi się podobają, jest klimatycznie, właśnie tak mocno Souls-like'owo. Okej, resistance. Some monster resist the player attacks i nie padają tak szybko. Okay, reducing the strength and breaking. Możemy im wy wybić ich z równowagi. Wywróciłaś mnie z równowagi. Ja bym chciał się nauczyć. Czekaj, tym się paruje. O, czyli okej, jak taki robię. E, e, jak biegnę do przodu i wcisnę lewy trigger, to robię taki szturm z dzidą. A czyli co ja mówię, z dzidą, z mieczem. Okej. O, czy ja chcę tu wskoczyć? O! Pokazało mi, co jest na dole. Bałem się, że tego nie zrobi gra. O kurde. A! Przedźgnijmy cię! A! Nie! On mi zjadł twarz! Nie, nie zjadaj mi twarza! Twarzy, twarzy, nie twarza. Ja nie... E, Okej, czy ja zrobiłem ukryta? Nie wiem. Przejdź... O! Wszystko. A! On cwany jest. Się nie daje. Tak, cyk! Okej, przedźgnęliśmy go. Czy... Okej. Jak się wyczuje, co on robi, to... I dużo się poskacze. Ja zawsze lubię dużo skakać w tego typu grach. Wall jump X where jumping. Oj, zabiliśmy bardzo głodnego szczura. Jesteśmy trochę ranni, ja się napiję tego. Podejrzewam, że to jest taki Estus Flask. Więc... Meh. Okej, możemy zrobić wall jump. Najwyraźniej wbijamy miecz w, naszą, w naszego walla. Nie wiem, czy to jest mądre. Dostajemy S P, kiedy levelupujemy. Może sobie podnieść rzeczy. Prawy right button next. Możemy remove rune, możemy dawać rzeczy. Skill tree, ok. E, mogę tak wejść sobie do skill tree? Wejść, wszedłem. O, jest nasza postać po lewej stronie. My nie mamy oczodołów, czyli co widzimy trochę jak Predator pewnie. Są jakieś przedmioty. Mamy Restrained Fury, mamy zgniłe mięso, mamy złamany ten, no nie wiem, czy to będzie do craftingu, czy do sprzedawania rzeczy. E, może, tak. E, mamy eliksir tej Fury, no okej. Zabierze. Czy ja mogę to do quick slota wziąć? Assign to quick slot. Tak, ja wezmę to do quick slota. E, okej, okej. Możemy przeskakiwać. A, bo to są różne kategorie pierdół, które mamy. Dobra, dobra, czyli to jest kategoria jaka?
Trudno powiedzieć. Mm, ale mamy tak, w lewej stronie mamy nasze expa, życie, mamy ilość kasy i dusz i mamy nasze statystyki po prostu. Mamy skille. O, ja mogę sobie skilla jakiegoś dać. Punishment, can learn this skill. Tak, ja mam jakieś punkty? Ja nawet nie wiem, czy ja mam jakieś punkty. A, mam drugi level i odpowiednią soulsów jest napisane. Strikes down toward the front with the sword. Tak, a co jest jeszcze do wyboru? Um, jest do wyboru mm, normal skill. Co to się nazywa? Normal skill po prostu? Um, Okej, okay, dostanę jakimś disciple. Ja nie wiem, czy ja chcę to robić. E, bo to nie ma innej nazwy. A, tu jakiś chyba błąd jest mały, bo, bo to jest umiejętność bez nazwy. Ale możemy skok, skok tego, oceniania. <laughs> Okej, a tak, ja też to chcę. Mogę to wziąć? Tak. Jak chcę skoczyć do przodu trochę jak ten, jak Gimli. O, nie mamy już odpowiedniej ilości skillsów, raczej skill pointów, czyli duszy, no. No wiadomo, że to się dusza nazywa. Okej, jest charakter, status. Mamy jeden S P, czyli dostałem jeden S P. E, czy jak to polepszę, to dostanę więcej H P-ków o dwanaście. To nie jest dużo. Endurance, więcej staminy, koncentrację obrony magicznej więcej, siła, to dostanę plus jeden do życia i plus trzy do ataku, to nie wygląda źle. E, tutaj cierpliwość to nigdy nie była moja mocna strona, ale ogólnie defensę poprawia i agility poprawia atak i magic defense. Ja wezmę sobie siłę. Tak, kupmy to i wydaliśmy bardzo ładnie. Mamy jeszcze, czekaj, right button, co tu... E, e, status effect nie ma tutaj. Dobra, jesteśmy pra- drugą poziomowym rycerzem, na to wychodzi. Mm, no dobrze, weźmy to i co jak ja zrobię teraz? E, jak ja mam tutaj przytrzymać lewy trigger i... Okej, czy to tak? To robi to? No dobra, zobaczymy. Mm, możemy zeskoczyć. Czy ja to zrobiłem, co miałem? A, ja chyba miałem tutaj skoczyć. Dobra, dobra. O, o, czyli jest trochę jakiegoś takiego e, wdrapywania się. To chyba jest ok. Ok, czyli musimy skoczyć, wbić miecz. Czy jest trochę jakiejś takiej tutaj zręcznościowej akcji? No dobra, idziemy dalej naszym pięknym mieczem z naszym rycerzem. E, mamy jakąś dziwną tutaj świątyńkę. A nie, to jest skrzynia z czarów. Dostaliśmy srebrny necklace. Co to daje? To coś daje? E, shiny silver necklace gleams with soft light. Rune equip. Mogę na to runa dać? E, czy ja mam runy? To są runy? Nie. To wygląda na runy? Nie, to chyba nie są runy. E, nie do końca wiem, co to jest. E, jest... Mm, nie jest to opisane, więc... No dobra, ale weź... A, to daje plus pięć do ataka, to ja to chcę. Ja to teraz nałożyłem na siebie, czy nie? Eee...
A, ja nałożyłem to do tego naklesa. Aha. Okej. Czyli tutaj po prostu to działa jak w Diablo, jakbyśmy dodawali runy. Trochę nie jest to intuicyjne używanie tego, nie wszystko mówi to, co ma mówić, ale no jeszcze tutaj te tooltipy pewnie będą polepszone trochę. Jest to w końcu demko, nie? Ale no dobrze, idziemy dalej. Tu mamy shrine'a chyba, to możemy sobie ten jeszcze raz pokutę jakąś przyjąć. Zapiszmy sobie, pięknie. No, tak wygląda w ogóle ta symbolika taka, no troszkę powiedzmy, że chrześcijańska, albo może trochę z tego Warhammera czterdzieści tysięcy e, inkwizytorsko, może nawet. U, tam wygląda wcale nie strasznie nic. E, ale podoba mi się to właśnie taka, takie poczucie głębi. Ciekawe, kto te kolumny budował. Ja zawsze się zastanawiam, kto te wszystkie lochy kiedyś tworzył, nie? One takie trochę mało, mało sensu mają w wielu aspektach. Nie wiem, skoro, hurra! Okej, zeskoczyliśmy, wall jump, a vertical, ojej, tu za dużo informacji jak dla mnie. E, X, do, e, możemy podskoczyć. Dobra, gra chce, żebym ćwiczył wall jumping, więc to zrobię. Ciu, ciu, ciu! Zabiliśmy go, hurra! O, okej, to nie chciałem tego uczynić. E, widzę, hitboxy mogłyby być trochę poprawione, bo mam wrażenie, że nie powinienem go trafić w tym momencie. Możemy iść przez drzwi, ale ja chcę zobaczyć, co jest całkowicie w prawo. E, mamy jeszcze troszkę więcej zombiaków jednoręcznych. Jednoręczny zombita to jest. Pyk, pyk. No, no, oni nie są specjalnie trudni do pokonania. Podejrzewam, że dlatego, że są pojedynczy. E, mogę otworzyć to? A, potrzebujemy klucz. No oczywiście, że potrzebujemy klucz. No jak potrzebujemy klucz, to idziemy po niego. Nie mam pojęcia gdzie, ale e, na tyle, na ile znam gry najróżniejszej maści, to pewnie jak wejdziemy tu, to znajdziemy na końcu klucz. O! Znienacka kolesia zaatakowaliśmy. Ataki znienacka są moje ulubione rodzaje ataków. Eee... O, o cholera. Nie wymierzyłem tego dobrze. A, jeszcze gorzej to wymierzyłem. A, nie wiem, co ja teraz robię. No, czyli klasyczny atak jest najlepszy. Na, na, e, no dobra, nie będę już tam w sumie starał się wnikać w moje umiejętności gierkowania, bo one nie są najlepsze w tego typu grach. Raczej w większości gier nie są najlepsze. O, nie złapałem się tego. E, cóż za pech. Musimy użyć naszego wspaniałego miecza, który jest e, zupełnie niezniszczalny. Aha, czyli jak wciskam X, to on dopiero wbija ten miecz. Jak wciskam ten, to on się łapie, czyli nie muszę wciskać Xa, żeby się złapał poręczy, tylko jak chcę wbić. E, to wygląda jak miejsce, które bym chciał otworzyć, ale A, może nie jest jeszcze do zniszczenia. Zobaczymy. E, może da się to obejść od drugiej strony. A, a? Gro, ty! Chciałeś mnie zrobić tutaj nacwanego, co? Nie ma tak dobrze. Cyk, cyk i giniesz. Hurra! No, o, mogę coś przeczytać, co jest tutaj. Coś jest na tym napisane, ale jest zbyt, za bardzo, zbyt <laughs> zniszczone, żeby to przeczytać. To po cholerę byś to w ogóle tutaj... Czemu jest ta opcja w ogóle? Jeżeli to jest zbyt zniszczone, żeby to przeczytać, to czemu mówi, że jest tutaj coś napisane? A, a, są pewne rzeczy, których się jeszcze nigdy nie dowiemy. No okej, tutaj nie można iść. Ja się już trochę gubię, nie wiem, czy to jest jakaś mapa, czy cokolwiek, ale jest y, waza, którą mogłem zniszczyć i jest skrzynia. Wszyscy lubią przepyszne skrzynie pełne lutu. Okej, czyli dostaliśmy klucz do ruin, ale nam droga powrotna została zniszczona. Mm, mhm. Okej, można jednym atakiem zniszczyć większość terenu. O, pyk, tak, tak myślałem. A, czyli jesteśmy z powrotem w tym miejscu, w którym byliśmy. Okej, nie będę kwestionował specjalnie. Podejrzewam, że gra to zrobiła dla celów tutorialowych dla mnie, żebym za bardzo nie musiał się tutaj ten zastanawiać, co mam robić. Jest to proste i, i przejrzyste. Bo właśnie mówię, jestem przekonany, że jesteśmy po prostu w tutorialowej wersji grze, gry, która no, tak jak z reguły dema mają, dema mają pokazać, jak wygląda rozgrywka, jaki jest główny zamysł twórców. No i tak, no i pokazać, jak się gra, więc w sumie nie będę tutaj nikogo winił za to. Jesteśmy w krainie zapomnianych. Okej, dostałem status point. Tak? Kolejny dostałem? Nie, nawet nie wiedziałem, kiedy go dostałem, ale jak skoro go dostałem, to... Charakter... Nie, nie dostałem, oszukują mnie. Nie, dostałem poziom, ale nie dostałem S P. Ha. No dobrze. Może dostanę go niebawem? Może... O, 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 stary. A, chciałeś mnie tutaj z szybkiego biegu załatwić. Nie ma tak, ja jestem za dobry dla ciebie. Znam te wszystkie... O, szczur, szczurotron! Nie! Zabijmy ciebie, żeby tylko powalczyć sobie ze szczurotronem. O kurde, chciałem mu użyć, na niego użyć super mojej mocy, ale... O kurde, znowu chciałem użyć super mojej mocy, ale mnie przechytrzył. Dobra, musimy... Ej, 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 ty! Ty jesteś jakiś lepszy niż poprzednio byłeś. Okej. Dobra. Co ty? On skacze do tyłu, kole. Kole skacze... Ej, ej, u, podwójny mnie dziabnął. Podwójny mnie dziabnął, podwójny mnie dziabnął. Nie, pijmy. O, można pić w biegu. To jest ważna obserwacja w sumie. O, odskok, odskok, odskok. Mogę parować, nie? Zobaczmy, jak parowanie działa. Aha, ale powoli w pewien sposób ciebie blokuje ten, ten blok. E, czyli O, o ty, o kurde, on jest cwany. Ten z tym swoim skakaniem to on jest taki... O cholera. Ja jestem... Że zwykły szczur mnie rozwalił, ten poprzedni mnie ogólnie specjalnie nie męczył. O kurde, czy jak on wykonuje swoją animację, to ja nie mogę jej zblokować go zabijając. Musiałem zużyć na niego trzy mikstury, ty. Ja jestem naprawdę słaby Souls-like'i. Nigdy nie przeszedłem żadnego Dark Soulsa, bo no, jak możecie się domyśleć z powodów, które widzieliście przed chwilą. E, ogólnie mi się ginęło zbyt dużo, a jestem zbyt małostkowym, małostkową istotą, żeby przyjmować to na klatę i wytrzymywać zbyt długo. Ja muszę niszczyć wrogów, ja muszę być potężny jak gram. O, dostałem bandaż. Stary bandaż. Kto by w życiu chciał użyć starego bandażu na sobie? Nie wiem, zobaczmy jak działa. Mm, no to mam na sobie, nie? Tak. Okej. Okay. A jest to. Mogę spróbować. Użyjmy na sobie. Nie dostałem żadnej informacji, że tego użyłem. E, jest jakiś status efekt na mnie, że on został użyty? E, nie. Okej, może to tamuje jakieś krwawienie. O, zobaczymy. O, jest, jest kapliczka, jest kapliczka, czyli w sumie mogłem zużyć tyle tych mikstur, bo podejrzewam, że kapliczka mi z ten yy, uzupełni moje, moje te Estus flaski, tak, tak się uczyniło. Ale nie dało mi życia. Są monstry... Aha, nie można ich parować ani bronić. Um, no dobrze, weźmy się napijmy. Teraz mogę przycizować i jeszcze raz zasejwować i dostanę kolejny, kolejną moją miksturkę, którą właśnie zużyłem. To może jeżeli tak to działa, to bym zasugerował twórcom, ażeby... No faktycznie jak to zadziałało, żeby sejwowanie także oddawało życie, bo to jest po prostu tylko jeden dodatkowy kolejny krok. E, o, mogę... O, ty, jest, co to za typ? Co to jest za typ? O, tak myślałem, że będzie chciał wskoczyć na mnie. Nie wiem czemu on mnie tak skutecznie bardzo um, tutaj przesunął. O. Dobra, zabijmy ciebie. Okej, no tak w sumie atakowałeś w taki klasyczny sposób, skaczący trochę. Niż, zniszczycielski ten A, lew, A w dół X. Okej, A w dół X. Zobaczymy, jak się to uda. A w dół X. A, A w dół X? Nie? A może ja nie mam jakiejś umiejętności, żeby to zniszczyć? Robię tak. Wciskam A, robię w dół i X.
No, biję w dół, ale no nie zniszczyłem tego. Okej, może... Może trzeba jakieś umiejętności na tym użyć albo coś. Tam jest fajna czaszka w, na ścianie ten wsadzona. Jestem ciekawy, kto to zrobił, kto jest tutaj dekoratorem tych lochów. No, trochę widzicie tutaj, o, są małe glicze graficzne. No ale to wszystko do wygładzenia, no nie można nad tym wszystkim od razu tutaj jakiejś oceny strasznej wydawać. Jest to wszakże demko jeszcze, więc pewne rzeczy są do udoskonalenia i wygładzenia. Mm, dobrze, cyk. Dzień dobry. Czy chcesz pan porozmawiać o naszym panie i władcy Velasterze? Dobra, a, czyli twój atak mogę blokować. E, pomimo tego, że ten szczur mnie tam dość konkretnie e, pobił, to nie wydaje się, żeby ta gra była jakoś wyjątkowo trudna. O, tu coś jest. Jak chcę zobaczyć, co tu jest. E... Okej, mam wrażenie, jakbym to niszczył. Okej. Tylko odgłos to w sumie zdradził, że to niszczę. Czy ja się wracam teraz? O, skrzynka! Eee, dobrze było, że się wróciłem. Mm, znowu stary bandaż. A może ja mogę te bandaże do quickslota przyłączyć? I następnym razem, jak będę ranny, to spróbuję go użyć. O cholera. Tego... O, ich jest dwóch. To wcale się nie skończy marnie dla mnie i dla mojej duszy. Mogę uciec od was po prostu? <laughs> Hahaha, głupki. Głupki nie umieją wchodzić po skórkach. O, o <laughs> Za szybko to powiedziałem. Ej, jestem nieśmiertelny czy coś? Eee, e, e. Trzeba jakieś... No, no, udało mi się uciec. Okej, za, za szybko się z nich zaśmiałem, że nie umieją wskakiwać po górkach. E, to było takie in memoriam typowe. Ja nie wiem, czy ja biegnę w dobrą stronę. Mam wrażenie, że nie, bo chyba powinienem w prawo biec, nie? Ale... O, tu coś jest. A, ale nie jest niszczalne. Czyli jak jest taka czaszka, to nie jest to niszczalne. A, okej. Dobra, był szybszy. Aha, i ma kolegę. Dobra, dobra. Czyli to jest gra, w której ewidentnie wszyscy kopią mi dupsko. Spróbuję użyć bandażu. E, nie wiem, czy bandaż mi pomógł. Spróbuję ich po prostu zbrute force'ować. O, tu są jakiś pająk jest czy coś. Nie, chyba nie jest pająk. O, w cholerę ty. Ich jest dwóch. Oni są... Oni są czarodziejsko połączeni ze sobą. Dobra, zabiłem ich.
Uff. Aha, czyli ja przesuwam to, co chcę użyć. Tak, przesuwam. Ja myślałem, że jak w lewo kliknę, to będę tego używał. Okej. No dobra, użyjmy e, mikstury. Tutaj są jakieś bliżej nieokreślone jelita, które wychodzą z przed jakiejś tej mm, świątynki małej, kapliczki w sumie. No okej, załatwiliśmy typów. Nie wiem, na ile mi się to opłacało. Teraz muszę przebiec przez te szczury znowu. Ja nie wiem, nie jestem na sto procent przekonany, że uda mi się je pokonać przy moich umiejętnościach grania w tego typu gry. Mm, ale mogę spróbować na pewno. Czy one nadal są na tym podwyższeniu? E, no, sobie gdzieś poszły? Czy mi się wydaje? Ha! Może je przechytrzyłem i sobie faktycznie poszły. No, okej, nie będę narzekał. Nie muszę z nimi walczyć przynajmniej. Dobra, i biegniemy sobie dalej. Tu są jakieś paprotki. Uuu, mogę iść w górę. Jak chcę iść w górę? O, powolutku nam idzie, ale idzie. Raz, dwa, trzy, hej, ho. Nie wiem, czemu chce, chce mi się szanty śpiewać, jak takie coś widzę. Mm, tu, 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 tu. Ja tam podejrzewam, ja no w sumie w szantach też się dużo ten e, spina, nie? Bo to e, na maszty się ludzie wspinają i takie rzeczy. Chociaż słyszałem ludzi, którzy hejtują e, ludzi, którzy... O, coś tam chodzi. Słyszę, jak coś chodzi. Pamiętam, wiem, że są ludzie, którzy strasznie hejtują ludzi, którzy lubią szanty i lubią śpiewać szanty, e, pomimo tego, że nigdy nie pływają na statku. I mi jest smutno z tego powodu, bo ja w sumie pływam na... Znaczy, no okej, pływało mi się, zdarzało mi się pływać na statkach. Nigdy jako żeglarz, ani nikt jakiś tam sensowny czy coś. Czasami tam jakieś grot shotlusa trzymałem albo coś i robiłem. Ale ogólnie no raczej nigdy sensownie tego, do tego nie podchodziłem. Ale bardzo lubię szanty. Szanty są fajne. Są takie muzyczne, rytmiczne, śpiewne. Mam wrażenie, że ludzie są szczęśliwi, którzy je śpiewają. O cholera, ty. Ej, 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 ej. Ej, ty, ty jesteś z tych hejterów właśnie, podejrzewam. A, a, jak ja mam... O, a ten wali z kul ognia. No jakże przemiło. No aha, wpadłem w nią. W ogóle... Ej, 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 ej. Ej, ej, ej. Ej, jak ja mam przed tym uciec? Jak ja mam przed tym uciec? Eee... Kolej za, za w ogóle za screenu. O, okej. No, może to jest jeden sposób na ich pokonanie. Po prostu odbiegnięcie na odpowiednią odległość, żeby zniknęli z ekranu. No to jest błąd, który na pewno trzeba by było zmienić i naprawić. Teraz, aha, i, i co, ten koleś rzucający kulę ognia też zginął? Ach, no cóż. O nie, znowu tu wskoczyłem, a nie chciałem. Okej, pyk. Ej, ej, ej. Okej. X.
Okej, trochę... Okej. A, a, nie mogę w tamtą stronę wskoczyć. Co za pech. A tutaj mogę wskoczyć? No, mogę tu wskoczyć. E, trochę mnie martwi to, że ci przeciwnicy zniknęli. E, a, ja tu byłem, ty. Ja już się troszkę zgubiłem. Mm, dobrze, czy ja muszę się tu wrócić? Mam wrażenie, że miałem iść tam, gdzie ten koleś z tych kuli ognia nawalał. No bo nawalał tam z kuli ognia, nie? To on tam jest z jakiegoś powodu. Aha, tu jest chyba koniec misji. A, dobra, musimy iść jeszcze raz w górę. Lo, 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 znowu szantę pośpiewamy. Mam nadzieję, że nie każe mi tutaj e, zawrócić znowu i, i, i jeszcze raz przeskakiwać jakieś rzeczy, bo mi się nie udało, bo nie wiem, bo powinienem móc to przeskoczyć, a nie udało mi się ich przez, tam przeskoczyć po prostu, bo jestem słaby w tym, co robię. Mm, Okej, przejdźmy tu. Tu musimy zejść w dół. Um, tu ja biegłem? Nie. Tutaj przyszedłem. Okej. W prawo szedłem i ja nie mogłem tu nic zrobić, nie? Tu się nie da nic zrobić. Nie, tu jest... Ewidentnie po tym nie mogę się wspiąć, ani nie mogę wbić w to miecza, czyli muszę biec w lewo. No, czyli trochę jakiegoś takiego zwiedzania też jest tutaj, eksploracji jako takiej. Na tyle, na ile w grze takiej side-scrollowej można eksplorować rzeczy. No dobrze. Biegniemy dalej. Kurcze pieczone. No nie wiem, może muszę biec w tą stronę jednak. A, tutaj była ta skrzynka. Tutaj były szczuro ludzie. Tutaj ja byłem? No tam coś wcale w, w przerażający sposób nie wisi w powietrzu. No dobrze, chyba, chyba oficjalnie się pogubiłem. No nie wiem, mogę tu wskoczyć? Czy ja tu byłem? Mam wrażenie, że tu byłem. Tak, ale to jest VELASTER. Jeżeli jesteście trochę lepsi w tego typu gry i umiecie, macie lepszą orientację w terenie. O, tu chyba jest to zejście, które pamiętacie, nie mogłem go rozwalić od góry skacząc. No, jeżeli macie trochę lepszą orientację w terenie w tego typu grach, to możecie sobie wypróbować to demko, jeżeli was kręcą takie souls-like'owe rzeczy. Mm, tak, no jest parę kwestii, które mogłyby być tutaj naprawione. No znikający wrogowie, to na pewno. Jest kilka glitchów tutaj, no typowo graficznych też. Mm, więc niektóre rzeczy są niepodpisane, no ale okej. Jeszcze nie będę na to jakoś tutaj wydawał jakiegoś strasznego osądu, no bo jest to demko, które zawsze jest przyjemnie, jeżeli jest wydane demko, nawet jeżeli nie jest jakoś idealnie dopracowane. Chociaż no fajnie jakby ten taki podstawowy game loop był, no tak już troszkę faktycznie jak w grze by miało to wyglądać, bo teraz to może jest trochę bardziej proof of concept, nie? No ale jest kilka rzeczy takich, które na pewno tą grę tutaj wyszczególniają jako ciekawą. No, postać jest bardzo fajna, jest niemym postacią taką typowo Souls-like'ową. Przeciwnicy, ci podstawowi są niezbyt trudni, ci trochę późniejsi, no już mają jakieś swoje pomysły i atakują i nie zawsze można przed tym uciec. Nie jest to aż tak oczywiste. Mamy trochę zręcznościowej tutaj akcji, więc no, tego czasami brakuje w tego typu grach. Jeżeli ktoś jest fanem takiego typu rozgrywki, to niech sobie wypróbuje VELASTER i może też poczeka na jakieś informacje na temat wydania, bo deweloper mówi, że jest coming soon, ale nie mówi kiedy. Tak czy inaczej, ja jestem mister Pig, dziękuję wam za wasz czas, no i co? Link do Velastera będzie pod filmikiem, tak jak zawsze. No i mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Pa!